Hej, kolejny odcinek Siedmiu Grzechów Głównych Sprzedaży. Dzisiaj porozmawiamy o zazdrości. Zazdrości na dwóch płaszczyznach. Jeżeli doświadczasz uczucia zazdrości, a w sprzedaży nie jest to bardzo odosobniona sytuacja. Zawsze ktoś ma więcej, lepiej, szybciej, bardziej ci się podoba trawa w ogródku sąsiada, to zdaj sobie proszę sprawę z dwóch rzeczy. Po pierwsze, i to będzie ta taka bardziej techniczna rzecz, za każdym razem, kiedy doświadczasz uczucia, że ktoś ma więcej, zastanów się, jak możesz zrobić. Nie koncentruj się na tej osobie, na, tej, na tym, co ona ma, tylko zastanów się, jak możesz zrobić, żebyś to ty miał więcej, żebyś to ty pracował mądrzej, żebyś to ty pracował być może ciężej, żebyś to ty miał więcej efektów ze swojej pracy, czyli nie dyskredytuj tego, co osiągnęła inna osoba, nie, nie podpowiadaj samemu sobie, czy zrobiła to uczciwie, czy nie. Zastanów się, za każdym razem zastanów się, czy rzeczywiście ty robisz to, co potrzeba, żebyś miał tyle, ile tobie jest potrzebne, ile ty chcesz. I druga myśl, taka trochę bardziej filozoficzna. Za każdym razem, kiedy doświadczam uczucia zazdrości, że ktoś inny ma coś więcej, lepiej, szybciej, sprawniej, tak jak ja bym chciał, to rozwijam w sobie, co na początku jest trudne, a później coraz łatwiejsze, a, a teraz to już chyba nawet przyjemne, wdzięczność za to, co mam. Wdzięczność za ludzi wokół mnie, wdzięczność za klientów wokół mnie w kwestii zawodowej, wdzięczność za to, że jestem zdrowy, wdzięczność za to, że mam gdzie mieszkać, mam czym jeździć, mam co jeść, wdzięczność za to, że mam dużo czasu na czytanie książek, wdzięczność za to, że to ja mam bezpośredni, jedyny wpływ na to, jak sobie układam czas, ile mam wolnego czasu w kalendarzu, wdzięczność za to, że perspektywy są bardzo intrygujące, ciekawe, jeżeli chodzi o przyszłość. Wdzięczność jest panaceum na zazdrość. Zazdrość jest niską piłką, wdzięczność to jest wysokie C, na którym chcesz normalnie funkcjonować. Życzę Ci tego w życiu prywatnym, w życiu osobistym. To jest naprawdę czad. Jak już człowiek do tego dojdzie, że jest wdzięczny za to, co ma, jednocześnie nie traci apetytu na to, co jeszcze może mieć z dobrych powód-, powodów, dobrych pobudek. O właśnie. Wszystkiego dobrego. To były moje dwie minuty. Hej.